Widać? Widać. No może ręki tam nie zmieszczę, ale masy powietrza wejdą. Słuchajcie, kochani, w czasach, w których motoryzacja to jest jeden wielki koncert pozerstwa i fejków, wchodzi sobie, słuchajcie, taki Tavascan, Cupra Tavascan, cała na niebiesko w tym wypadku i udowadnia mi, że jeszcze nie jest tak źle. I myślę tutaj o jednej bardzo ważnej rzeczy, na którą zwróciłem uwagę zaraz po odbiorze tego samochodu i sprawdziłem, to nie jest fake, to jest prawda sama w sobie, bo patrzę na maskę tego samochodu i coś mi tutaj mnie zainteresowało. Wiecie, że to są normalnie prawdziwe wloty powietrza, które elegancko kierują strumienie nad samochodem i to wszystko się kończy takim naprawdę bardzo ładnie przemyślanym ducktailem. No i na to wszystko wieńczy całość ładny dyfuzor, który z tyłu wygląda naprawdę fajnie. A nie, a jednak dyfuzor jest fejkowy. Ale wracając do tematu, jeżeli chodzi o ten cały piękny ducktail, no mógł być troszkę większy i mógł być karbonowy. Wtedy byłby sztos. Ale trzeba przyznać, że skurczybyk jest zajebiście ładny, naprawdę. Jak się patrzy jeszcze na niego od frontu, ta maska, no wiadomo, tu są walory aerodynamiczne, ale ona jest tak pięknie poskładana tutaj. Ja jestem totalnie zachwycony.